Nie może być. Siwy, ślepia żółte, gęba pobrużdżona. Tak jak mówił. Tyś jest Geralt z Rivii, zwany Białym Wilkiem? Rzeźnik z Blaviken?
Wystarczy Geralt z Rivii. O co chodzi?
Kilka lat temu taki jeden zapłacił mi, żebym przechował dla ciebie książkę. Mówił, że kiedyś tu przyjdziesz.
Kto to był?
Nie przedstawił się, ale książka ma czerwoną okładkę, to pamiętam. Na pewno jej nie sprzedałem.
No dobrze, poszukam jej.
A może resztę książek też byś przejrzał?
Wesołe przygody Muriel, pięknej łotrzycy, uciesznymi rycinami opatrzone. Czy raki jak leczyć? Studium naukowe z przyżeganiem. Mój manifest, to pewnie ta. W środku jest jakiś list. Moribunda, ostatnia podobizna wampira. Tyromancja albo szlachetna sztuka wróżenia z sera.